Przyjechałeś już jako reprezentant Polski, jako strzelec bramki ostatnio w meczu. Przyjmowany jesteś jakoś bardziej z honorami teraz?
To znaczy dzieciaki zauważają, może moją osobę jestem troszeczkę bardziej rozpoznawalny, ale to jest na pewno miłe. I widzę, że jest duży potencjał w tych chłopakach i mam nadzieję, że ktoś też zagra z orzełkiem na piersi za niedługo.
Jesteś takim najlepszym dowodem na to, że warto się starać, warto uprawiać sport, warto trenować?
Myślę, że wiele jest takich przykładów. No, Mati Klich, ja jako młody dzieciak też patrzyłem na niego i równie dobrze, tak jak ci młodzi chłopcy teraz, starałem się podążać podobną ścieżką, żeby zajść jak najdalej, więc teraz stałem się podobną postacią do Matiego, bardzo się z tego cieszę. No i miejmy nadzieję, że w Tarnowie będzie coraz więcej chłopaków, którzy kiedyś będą grać na najwyższym poziomie.
Jakie plany teraz tak osobiście dla ciebie? Czy chcesz, nie wiem, utrzymywać swoją pozycję w Cracovii, czy jakbyś na przykład dostał jakąś propozycję z zagranicy, to korzystałbyś?
W tej chwili przede wszystkim skupiam się na tym, żeby tutaj ugruntować swoją pozycję, grać jak najlepsze mecze i udowadniać, że trzymam poziom po prostu i wyróżniam się może na tle ludzi, którzy w tej Cracovii są i dopiero wtedy, kiedy będę widział po sobie, że mogę sobie poradzić w jakiejś wyższej lidze, to będę myślał.